No dobra, słuchajcie, tak jak widzicie, jesteśmy w Honda Plaza na Okęciu w Warszawie, gdzie właśnie dorwałem do testów tą oto Hondę CB125F. Pojeżdżę nią dzisiaj cały dzień i nagram wam odcinek, jak mi się sprawuje, jak mi się nią jeździ. Oczywiście najpierw sobie pojeżdżę po jakichś tam okolicach, poogarniam nieogarnione, a później w drodze powrotnej nagram dla was taki odcinek, w którym powiem wam, jak mi się jeździło i ogólnie jakie są moje odczucia, jaka jest moja opinia na temat tego sprzęta. Także zapraszam. No dobra, słuchajcie, to jak zwykle dzień ma się ku końcowi, słońce ma się ku zachodowi. Może tędy. A ja zawijam już odstawić sprzęta. Przejeździłem nim prawie 100 km. O tyle fajnie, że biorąc motocykl od Honda Plaza, no miałem go na cały dzień do swojej dyspozycji. No jak to było poprzednio, że no musiałem sobie pojeździć z godzinę i wracać. Ale no dzięki temu miałem okazję trochę więcej tym sprzętem pojeździć, trochę bardziej się z nim zgrać. Także no zdecydowanie lepsza będzie to opinia na temat tego sprzęta. Także co należy o tym sprzęcie powiedzieć, to to, że na bank do miasta styka, daje radę. A generalnie może trochę sosu technicznego, tak? Motocykl ma tam około 10,6 konia, czyli można powiedzieć, że prawie 11. Ma jakieś 10,2 newta, czyli można powiedzieć, że prawie, <laughs> że 10 po prostu. Bak paliwa ma 13 litrów i teoretycznie przy spalaniu tych 2 litrów na setkę, no można nim na tym baku zrobić całkiem sporo drogi. Zasięg myślę, że tam z 500 km na baku to jest żaden problem dla tego sprzęta. To, co mi się w nim zajebiście podoba, wbrew pozorom, to to, że on ma ten właśnie wskaźnik biegów ma, słuchajcie. Bardzo fajny patent. Wskaźnik biegów to jest coś, co po prostu no, brakuje mi w moim sprzęcie. Tutaj mi się bardzo podoba, że jest. Jeden szybki rzut okiem na to, co się dzieje na desce i już wiesz, na jakim biegu jedziesz. Także spoko. Pozycja jak najbardziej wyprostowana na nim jest wygodna, nie leży na tym motocyklu. Siedzisz sobie po prostu normalnie, jak w fotelu, jak na krześle, tylko tyle, że bez oparcia. No i sobie jeździsz.
Jak widać, jesteśmy rozpoznawalni jako motocyklista za sprawą pewnikiem tej całkiem sporej przedniej lampy. Pojedynczej, ale to wystarczy. Jak widać, ten wskaźnik jest naprawdę czytelny i on naprawdę działa, słuchajcie. Nie wiem, na jakiej zasadzie jest to zrobione, ale ani razu się nie pomylił. <laughs> Nie wiem, czy jest to jakoś elektrycznie, czy bardziej mechaniczne rozwiązanie, ale jest. Jak widać, też już trochę lepiej wchodzi mi międzygaz. No a to, wiecie, po całym dniu jazdy można się trochę bardziej przyzwyczaić do sprzęta. Jak widać, zawieszenie sobie pracuje jak jest mięciutkie na te nasze polskie wyboje. Jest w sam raz. Z przodu mamy jedną tarczę, z tyłu mamy bęben. Heble, no moje złapią na pewno lepiej, ale na tą pojemność, na tę prędkość, jak to się osiąga, to jest, słuchajcie, wystarczające. Trzeba uważać na hebel tylny, bo naprawdę potrafi zblokować koło i to momentalnie. No nic dziwnego, no, nie mamy szerokiego jakiegoś kapcia z tyłu. Także o tyle jest to prostsze. To, co mi się nie podoba w tym motocyklu, to to, że jest zbyt krótki pierwszy bieg. Ja bym go zrobił zdecydowanie dłuższy. Przyspiesza tak jak widać. Czyli na warunki miejskiej dżungli wystarczająco. Daje w sam raz radę. Ciekawy jestem, jak z tą ekonomią, czy to faktycznie przy takiej jeździe jak ja jeżdżę, czy to faktycznie spalanie jest osiągalne, czy też nie, ale no zaraz się przekonamy, muszę go jeszcze dotankować. Jeździ mi się na nim przyjemnie, nie wiem, czy to widać po moim cieniu, ale naprawdę jestem wyprostowany. Jest mi wygodnie na nim. Nie jechałem z pasażerem, trochę żałuję. Fajnie było zobaczyć, jak sobie radzi, jak się zwija w dwie osoby i czy sobie z tym radzi, czy nie, ale wydaje mi się, że tak. I chyba właśnie dlatego ta jedynka jest taka długa. W każdym razie można by tu moim zdaniem zrobić krótszą jedynkę, znaczy krótszą, dłuższą jedynkę i zdecydowanie dłuższą piątkę, ponieważ no tak jak tam wam pokażę później na trasie, doszedłem do 9000 obrotów i tam jest wtedy 100 na godzinę. Przy 8000 obrotów jest 90 na godzinę, czyli wiecie, całkiem mocno go trzeba pałować. A ten sprzęcior, wbrew pozorom, bardzo chętnie się wkręca.
Wkręca się, dochodzi do tej maksymalnej prędkości bez problemu. On właśnie ma taki dół silniejszy i środek ma silniejszy, jeżeli chodzi o niuty. Tam radzi sobie zdecydowanie lepiej. Nie pamiętam teraz, kurde, jak było z przyspieszeniem w CBR 125. Nie jestem w stanie wam teraz powiedzieć, który się szybciej, żwawiej zbierał. Ale ten też daje radę, słuchajcie. <laughs> Kurde. Jeden gar, charakterystyczna praca. I autentycznie to, co oni tam pisali, że jest ten jakiś ten wałek wyważający, faktycznie na tą ramę bardzo mało co przechodzi drgań z silnika. Do miasta jest idealne. Jak widać, nie jestem ani zawali drogą, no najszybszy też nie jestem. Niemniej jednak na bank motocykl nadaje się do tego, żeby sobie nim polatać. Tak w ramach środka lokomocji zastępczej. Także jak widać, zapięty piąty bieg i możesz sobie jechać. 4000 obrotów. Także się wkręci. Nie jest to łycha pełna. To jest łycha pełna. Tak, to jest łycha pełna. Jak widać, trochę nas tu pan blokuje, no co zrobić. Na bank na miasto wystarczy. Pisali tam też o jakimś podróżowaniu. Nie wiem, no ja jestem przyzwyczajony do nieco innych prędkości, więc mi by było ciężko nim podróżować. Na pewno byłby wygodny. Tu nie ma żadnych wątpliwości co do tego. Natomiast na jak długie trasy? No ciężko stwierdzić. Silnik jest chłodzony powietrzem, także w takich warunkach jak te, jeżeli będziesz tak mocno pałować go, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby go na te trasy zabierać. Bo jak widzicie, 80 na godzinę ma przy 7000 obrotów, tak? A jechać cały czas taką prędkością, no myślę, że mogłoby być słabo dla tego silnika tak go cały czas pałować. Jest to 4 osób, także no tyle bezpieczniej, niemniej jednak.
Wydaje mi się, że to jest optymalne tempo dla niego już. Te 80 na godzinę to jest świat i ludzie, to jest wszystko. No, także jak widzicie, podróż autostradowa mogłaby przysporzyć trochę problemów. Tutaj już się robi raczej słabo, niezbyt przyjemnie. 90 na godzinę, kiedy wszyscy jadą 100, 110, 120 to całkiem słabo. Przydałoby się móc pojechać nieco szybciej. Tak, to była widoczna różnica. Ogólnie fajny sprzęcik do miasta. Na trasę raczej bym na niego nie wsiadał. Na pewno jest wygodny, na pewno jest większy niż CBR-ka, na której siedziałem. No tamta była jeszcze obniżona. Ten też jest wąski, ale tutaj dalej już się robi trochę szerszy. Jest chyba porównywalny do Kawasaki 300. Na pewno jest szerszy od CBR-ki. Na pewno jest też wyższy. A na pewno pozycja jest na nim bardziej wyprostowana niż na CBR-ce. Aczkolwiek chciałem się jeszcze tą nową CBR-ką, wiecie, przejechać tą 125. Zobaczyć, jak to wygląda. Ale chyba chłopaki nie mają dostępnej. No zobaczymy, co tam mają dostępne, to jeszcze wezmę i czymś pojeżdżę, także spokojnie. Dzisiaj jak jeździłem sobie po mieście, tak wiecie, no 5 km tu, 10 km tam, 20 tu, 30 z powrotem, to daję sobie jak najbardziej radę z krótkimi przystankami, jakoś nie czuć, żeby się grzał. Nie bije mi nic po nogach, słuchajcie. Jakimś ciepłem, także jest ok, jak sądzę. Typowy taki miejski sprzęcior. Zobaczymy, jeszcze będę miał do czynienia z skuterem 125 jutro. Może jeszcze uda mi się dorwać MSX-a, tym chciałbym sobie pojeździć, to bym sobie zobaczył, jak to wygląda. A zresztą zobaczę, no co tam się da, jeszcze to wezmę. W tej pojemności 125, żeby wam jak najwięcej tego pokazać, no bo no ja was namawiam, generalnie was namawiam, jeżeli możecie tylko, to wsiadajcie sobie na takie 125, bo no na dojazd do miasta nie macie niczego bardziej ekonomicznego, jeśli chodzi o ekonomię, jeśli chodzi o czas, no i nawet jeśli chodzi o taką frajdę z jazdy. To naprawdę jest fajna sprawa. Na takie dojazd do pracy nie potrzebujecie nic więcej, nawet tak jak ja dzisiaj sobie jeździłem coś pozałatwiać. Elegancko i wygodnie. Szybko i przyjemnie. Także spoko. O, to było chyba jego takie najekonomiczniejsze tempo. Teoretycznie zegary są robione ponoć tak, że jeżeli wskazówka prędkości jest w pozycji pionowej, czyli tak jak teraz, to jest to najbardziej ekonomiczny tryb jazdy tego sprzęta.
Czyli wychodziłoby, że 60. Ciekawy jestem, na ile jest to prawda, na ile jest to mrzonka jakiś tam, nie wiem, czy to jest standard trzymany tylko przez jakąś tam firmę, czy przez wszystkie. No jak już sobie pojeżdżę kilkoma różnymi sprzętami o tych 125, o tych 125, o tej pojemności 125, to powiem wam, który mi się podobał najbardziej i którego ja bym sobie brał dla siebie, jeśli chodzi o taką jazdę codzienną. No szkoda, że nie udało mi się tej dźwigni podciągnąć trochę wyżej, byłoby zdecydowanie wygodniej. Ale chyba z tych wszystkich 125 to tutaj byłoby najwygodniej dla pasażera, chociażby dlatego, że jest uchwyt z tyłu. Jest całkiem spora kanapa dla niego. No, zajedziemy jeszcze sobie na stację, zobaczymy, ile to schetało. Jestem bardzo ciekaw tego. Nie wiem, kurwa, dzień rozmawiania przez telefon w samochodzie. Już nie wiem, która to jest osoba, którą mijam i która gada przez telefon. No nieważne. No, zajedziemy sobie na stację, zatankujemy, zobaczymy, ile tam wejdzie. I będzie wiadomo, jak tam z ekonomią jazdy. A, i generalnie przyzwyczajony zawsze się ustawia na tym lewym pasie, kurde, bo jak wpadam fajerem, przebijam się na początek łycha i jestem pierwszy, co by się nie działo. Natomiast tutaj, no już przekonałem się, że jednak na takich szybszych skrzyżowaniach to jednak warto trzymać się prawego pasa i ewentualnie tutaj się ustawiać, bo no nie jest to demon prędkości. No, jest bardzo skrętny. Słuchajcie, kąt skrętu tej kierownicy umożliwia wam manewrowanie, jeżeli wyprowadzacie go gdzieś, to po prostu skręcacie tym sprzętem w miejscu. Ja jadąc kręciłem nim 360 stopni na wielkości pojedynczego miejsca parkingowego. Także no cholernie masakrycznie skrętny jest ten sprzęt. Kierownica, słuchajcie, ma taki kąt skrętu. Także do manewrowania. O żeż kurwa mać. Dobra, może pojedziemy tędy. Także do takiego manewrowania na co dzień to jest coś świetnego. Coś wam pokażę. Na przykład załóżmy, że się pomyliliście gdzieś i chcecie sobie zawrócić. Ciężko byłoby to zrobić fajerem, ale nie tym sprzętem. Tak to wygląda. No i powiem wam, że musiałbym się przestawić na klakson tutaj, ponieważ no, ja w tym miejscu mam kierunek bardziej <laughs> niż tak nisko. Niżej to mam właśnie, tutaj mam klakson, a tutaj mam kierunki. I na początku za często trąbiłem. <laughs> Zdecydowanie za często. No ale co zrobić?
Dobra, gdzie ja tu powinienem skręcić do Hondy? Chyba tu. Okej, it's not problem, you know. Nikogo za nami nie ma, nikogo przed nami nie ma i słuchajcie, robimy to tak. Ciach. O. Pytania? Zrobiłem to nawet na połowie tego pasa. No dobra. Teraz wlejmy na parstek paliwa, bo mniej więcej tyle powinno to wyjść. No, przyjemne. I generalnie na pewno tak dosyć poważnie wygląda. No, jest taki większy, zdecydowanie. Widzicie, ile miejsca jest tu dla pasażera? Także to jest fajne. No, można powiedzieć, że sprawdzimy spalanie na 100 km. No, w zasadzie nie no. Byłoby to dosyć nieuczciwe. Dobra, nie wiem, czy powinienem tu cokolwiek wlewać. No, nic. Postarajmy się. No, w zasadzie wskaźnik się ruszył, a jak gdyby... No, spoko, litr. <laughs> Wejdzie z drugi. Powiem wam tak. Za 10 zł to jeszcze w życiu w mojej karierze nie tankowałem. Sprytne. No słuchajcie, całe 10 zł. Niespełna 2 litry. Za cały dzień jazdy. 1,9. 10 zł i 3 grosze. Wydaje mi się, że całkiem spoko i przyjemnie. Bardzo mylący jest ten wskaźnik paliwa. Powiem wam, że jak patrzyłem, kurde, jak on leci na ubytek, to myślałem, że ten ubytek to faktycznie coś tam jakiś znaczny jest, a tu się okazuje, że nie do końca. Najlepszym miejscem na sprawdzenie, słuchajcie, zwrotności sprzętu i tego, jak się będzie zachowywać w ruchu miejskim, <laughs> jest zatłoczony parking. Ja powiem wam, że trochę tutaj błądziłem. Przyjechałem po parę rzeczy. Właśnie wracam z obiadu. Domyślacie się, gdzie byłem.
I powiem wam, że no świetnie się spisuje tutaj ten motorek. Oczywiście w momencie, kiedy miałem wyłączoną kamerę, to o mały włos nie zostałem zmiażdżony do krawędzi przez pana, który wyjeżdżając czytał sobie SMS-y. I generalnie ja sobie jechałem tu na wprost, on wyjeżdżał stąd i docisnął mnie do krawężnika. Dobrze, że się zmieściłem między nim a tym, bo byłoby słabo. No. Dobra, manewrowość. Czy zmieszczę się w jednej szerokości? Powinienem. Dwójka, bez gazu i bez nogi. Słuchajcie. Cholera. <laughs> Masakra. Ta kierownica się faktycznie skręca pod takim mocnym kątem, że nawet ja jeszcze nie cisnę jej na maksa. Na maksa będzie mniej więcej, kurdeż tak, że aż się chyba boję tak zrobić. No, teraz zrobimy taki walk around jak należy, a nie jak było z 300, gdzie mi pan powiedział: wypad gościu! Dobra. To tak wygląda nasza maszyna cb125f. Jak widać, światełka dają radę. Kieruneczki widoczne z daleka. Także tyle fajne. Seryjny wydeszek pracuje w ten sposób. A tak ogólnie to fajna kultura pracy. Generalnie to tak, mamy tutaj jeden cylinder. Mamy tutaj oczywiście 4 suwy, dwa zaworki. Generalnie silnik też wyposażony jest w drążek, który równoważy, a w zasadzie no, działa w ten sposób, że koryguje wszystkie drgania, które są generowane przez silnik w czasie pracy. Także faktycznie w czasie jazdy, słuchajcie, w ogóle nie czuć żadnych jakichś drgań, na ramę się nie przenoszą, także to jest fajna sprawa. Jak widzicie, ma jedną tarczę, ale w zasadzie wystarczy, daje radę. Bardzo duża stopa do hamulca tylnego, który jak pierdzielnie heblem od razu blokuje ci kółko. To już sprawdzane. Jedyna rzecz, która mi się tutaj nie podoba w czasie jazdy, to ustawienie tej dźwigni od biegów. Ja ją bym trochę dał wyżej, aczkolwiek nie mam przy sobie kluczy. Także się nie będę z tym bawić. No wiadomo, że wziąłem go tylko do pojeżdżenia na jakiś tam na jeden dzień, także na stałe gdybym nim jeździł, dałbym ją zdecydowanie wyżej, tak żeby mi noga nie musiała tak bardzo, słuchajcie, się wyginać w dół. Klamki nie posiadają jako takiej regulacji, do jakiej przywykłem, czyli można ich sobie wziąć bliżej, tudzież dalej. No ale ja mam rozmiar S, jak wiecie, niewielkie łapki. Generalnie daję radę. No, linię ma fajną, powiem wam, że no, odbiega już znacznie od tego, co ja pamiętam z moich młodzieńczych lat, jak wyglądały kiedyś te motocykle, jak wyglądają teraz, no ale wiadomo, że no, linia jest coraz bardziej nowoczesna. Nie ma problemu z brakiem szyby, żadnej owiewki. Słuchajcie, przy tych prędkościach to rozwija się na tym motocyklu, to nie jest to taki bajer potrzebny, bo i tak tego nie odczuwasz. Pęd powietrza czuje się gdzieś tak od, nie wiem, 120-130 w górę. Tym motocyklem bardziej będziesz jeździć tak, myślę, 80 na godzinę. W każdym razie motorek jest na wtrysku już. On z dołu potrafi podciągnąć tym takim największym momentem obrotowym. Z tego przynajmniej co podaje producent, to dysponuje właśnie w dolnym zakresie i średnim zakresie obrotów. Tam powyżej tego już się niewiele dzieje, więc nie ma co go tam cisnąć na obroty, aczkolwiek no, żeby pojechać więcej niż te 80 na godzinę, no to niestety już musimy sobie wskoczyć na jakieś 7-8 tysięcy obrotów albo dojść do czerwonego pola, żeby zobaczyć maksy. Ja jestem ciekawy, ile ze mną pojedzie, tak więc zrobimy sobie takie chwilowe zmęczenie tego sprzęta. Całkiem fajnie jest opisane, jeżeli interesują Was wszystkie dane szczegółowe, to oczywiście Honda udostępnia całego PDF-a z opisem wszystkich parametrów. No jak widać, jest to prosty silnik, prosty jak budowa cepa. Wydaje mi się, że bezproblemowy w obsłudze przez no, przeciętnie zdolnego mechanicznie człowieka. Jesteście chyba w stanie go ogarnąć we własnym zakresie. Aż zobaczę z ciekawości, bo jeszcze sobie nie patrzyłem, jak wygląda schowek. Co? Aha. Uuu. Schowek pomieści, powiem wam, zdecydowanie więcej niż mój, aczkolwiek no za dużo cennych rzeczy bym tutaj nie umieszczał. Jak widać, jest tu wyjście na amorki. Także moi drodzy, dziękuję wam za obejrzenie kolejnego odcinka. Zapraszam was na Facebooka, na Instagrama, tam zdecydowanie więcej aktywności. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Jeśli macie tego sprzęta, to napiszcie mi, co o nim sądzicie z perspektywy dłuższego użytkowania, bo jestem ciekawy waszych opinii na jego temat. A na dzisiaj to tyle, także dziękuję wam i <laughs> do zobaczenia, do usłyszenia przy okazji kolejnej okazji. Narazka.